Siema, dziś teraz jest reklama serwera EasyCrafters. EasyCrafters to serwer SV plus Gildie plus Drop. Dobrze, idziemy. Losowe TP. Losowe TP, tam jest PvP. Secik do PvP, o, ho, ho. Piękny kilof. Zniknął. Dobrze, mamy kilof. To jest crafting wszystkich stoniarek. To jest stoniarka, CobleX. Tutaj są narzędzia. Tutaj jest losowe TP. Zamknę to, brak villagerów. Tutaj będzie można kupowali, a tu jest Vibrum. Tam będzie można kupować mieczyki, ostrość 14 i te inne. Na razie gra 7 osób. Bardzo polecam ten serwer, jest ekstra drop. Mamy komendy. Efekty. To można kupować. Kit, takie kity. I mamy jeszcze drop. Tylko tutaj jest poziom 24, 24, 60, 24, 60, 24, 24, 60. Dobrze, tepniemy się w losowe TP, a jeszcze spawn, TM speaki są. Jestem TM Speak. To jest całe. Spawn budował Creeper 585. Dobrze, pokażemy drop. Widzicie, już dropi, ja wejdę na sam dół do bedrocka i zobaczycie, jak będzie fajnie dropiło. Widzicie? To już można będzie wszystko dropiło nam. Już mam 29 diamentów. 39. Widzicie? 55 diamentów. Gildie są na G. G. Na gildię trzeba 5 dirta i 5 tego stone'a. To jest serwer PvP SV. Widzicie, jaki jest exp 423. Bardzo, jak będziecie chcieli, to rekruj jest od 16 lat na admina, a od 12 lat na helpera. To ja będę rekrutował tu na helpera i nagram reklamę. Dobrze. To jest jaka, ile tego? To jest reklama serwera.
To jest reklama serwera EasyCrafters. Zapraszajcie graczy, miłej zabawy i ten. Miłej zabawy i gry. Adres serwera będzie w opisie. Cześć.